Zwycięstwo Donalda Trumpa nad Kamalą Harris okazało się miażdżące. I to właśnie on w styczniu zostanie zaprzysiężony jako czterdziesty siódmy prezydent Stanów Zjednoczonych. Zastanówmy się teraz, co to oznacza dla świata, jaka przyszłość czeka Europę i wreszcie, jak w tym wszystkim powinna odnaleźć się Polska. Wybory wygrywa się ofertą programową, dobrze skrojoną ofertą programową. Nie podsycanie wewnętrznych konfliktów, ale umiejętne odczytywanie potrzeb, aspiracji, problemów zwykłych obywateli. To właśnie zapewnia sukces. To niby oczywiste, ale przecież dobrze wiemy, że w praktyce zamiast pojedynku na wizję rozwoju często mamy do czynienia z wojną plemienną. Zamiast Donalda Trumpa krytykować, europejscy politycy powinni raczej pójść w jego ślady. Jeśli my, my Europejczycy, nie zadbamy o swoje własne bezpieczeństwo, to na koniec dnia, jak to się mówi, nikt nie zrobi tego za nas. Jestem ciekaw, jak europejscy członkowie NATO, którzy sami nie realizują celu dwa procent P K B na armię, zamierzają przekonywać Stany Zjednoczone, że to one powinny starać się jeszcze bardziej i jeszcze więcej płacić na obronę Europy. No, to może się nie udać. Bliski doradca do spraw bezpieczeństwa Donalda Trumpa wymieniał on Polskę w gronie najważniejszych sojuszników Ameryki, obok Izraela, obok Korei Południowej i Indii. No i to bardzo dobrze. A co więcej, podkreślał, jak ważne jest wzmocnienie Polski i oddanie jej odpowiednich zasobów, czy przekazanie jej różnych technologii po to, by mogła stać się kluczowym filarem bezpieczeństwa na wschodniej flance NATO, wschodniej flance Unii Europejskiej. Właśnie dlatego czas najwyższy, aby polski rząd z całą mocą postawił na rozwój inicjatywy Międzymorza. To naturalna przestrzeń realizacji tej ambicji i tego strategicznego zamiaru. Przez ostatnie tygodnie, a nawet miesiące, światowe media, a także duża część polskiej debaty publicznej żyła pojedynkiem prezydenckim pomiędzy Kamalą Harris a Donaldem Trumpem. Emocje sięgnęły zenitu, zwłaszcza kiedy okazało się, że wbrew głosom wielu ekspertów, a także wynikom pracowni sondażowych, to właśnie Trump bierze kolejne stany. Zwycięstwo Donalda Trumpa nad Kamalą Harris okazało się miażdżące. I to właśnie on w styczniu zostanie zaprzysiężony jako czterdziesty siódmy prezydent Stanów Zjednoczonych.
Zastanówmy się teraz, co to oznacza dla świata, jaka przyszłość czeka Europę i wreszcie, jak w tym wszystkim powinna odnaleźć się Polska. Korzystając z tego, że kurz medialny zdążył już nieco opaść, chciałbym Was zaprosić na spokojniejszą, bardziej zdystansowaną analizę. Opowiem o trzech wnioskach, które Polska moim zdaniem powinna wyciągnąć ze zwycięstwa Donalda Trumpa. Wniosek pierwszy. Na koniec zawsze wygrywa oferta. Wiarygodna oferta. Wszyscy wiedzą, że prezydent Donald Trump jest przebojową osobowością. Duża część jego historii kręciła się wokół show biznesu i sam niejako stał się twarzą tego świata. Wiele osób, zwłaszcza jego krytyków i przeciwników, podkreśla, że jest on osobą nieobliczalną, do pewnego stopnia przynajmniej nieobliczalną i wybuchową, że to radykalny polityk, który lubi skandalizować. Ale przecież kluczem, kluczem do sukcesu Donalda Trumpa wcale nie było budowanie kampanii na skandalizowaniu albo podgrzewaniu spraw ideologicznych. Jak na ironię, to właśnie kandydatka demokratów akcentowała w swojej kampanii wątki światopoglądowe, takie chociażby jak kwestia aborcji albo L G B T. Kluczem do zwycięstwa Donalda Trumpa było kompletnie coś innego, a mianowicie oferta programowa. I co ważne, była to oferta dla przedstawicieli wszystkich grup wiekowych, dla przedstawicieli wszystkich grup społecznych i etnicznych. Donald Trump nie mówił wyłącznie do swoich zwolenników. Te pogłębiające się nierówności, degradacja klasy średniej, o której tyle mowa, rosnące ceny, pogarszające się warunki życia, zwłaszcza te w mniejszych ośrodkach, to były i są realne problemy milionów amerykańskich rodzin. I to właśnie napędzało emocje w społeczeństwie. Z jednej strony frustracja na obecną władzę, a z drugiej chęć, aby ktoś wreszcie zadbał o interes zwykłych obywateli. Donald Trump miał na to wszystko doskonale skrojoną odpowiedź. Odpowiedź streszczającą się w hasłach Make America Great Again czy America First. To wy, mówił do wyborców, wasz interes, wasza praca, wasza przyszłość są najważniejsze. To o was państwo powinno myśleć, troszczyć się w pierwszej kolejności, mówił Trump do wyborców. Zaostrzenie polityki migracyjnej albo no tax on tips, czy obniżka podatków, albo drill baby drill, czyli obniżka cen energii poprzez zwiększenie wydobycia surowców, czy wreszcie obrona tradycyjnych wartości i zahamowanie rewolucji woke. To wszystko było konkretną odpowiedzią na autentyczne problemy Amerykanów. I w ten sposób Trump zdobył poparcie nawet wśród części demokratów zmęczonych prezydenturą Joe Bidena.
Wielu demokratów było też rozczarowanych Kamalą Harris. I właśnie dlatego pierwsza lekcja z U S A dla Polski brzmi: wybory wygrywa się ofertą programową, dobrze skrojoną ofertą programową. Nie podsycanie wewnętrznych konfliktów, ale umiejętne odczytywanie potrzeb, aspiracji, problemów zwykłych obywateli. To właśnie zapewnia sukces. To niby oczywiste, ale przecież dobrze wiemy, że w praktyce zamiast pojedynku na wizję rozwoju często mamy do czynienia z wojną plemienną. To miałem na myśli, gdy niedawno w czasie Kongresu Prawa i Sprawiedliwości mówiłem o planie trzy razy O. Odwaga, odbudowa i oferta. Odwaga, czyli aktywna postawa, pomysłowość, kreatywność, myślenie poza szablonami, otwarcie głów na nowe inspiracje. Odbudowa, czyli uruchomienie na nowo społecznego ruchu pod flagą biało-czerwoną. Potrzeba dziś, aby każdy, kto chce budować silną, niezależną Polskę, mógł spotkać się w jednym miejscu. Od niepodległościowej lewicy po wolnościowców, od państwowców po lokalnych liderów. No i oferta, czyli oferta programowa, oferta szyta na miarę ambicji Polaków i wyzwań nadchodzących dekad. Przyszłoroczne wybory prezydenckie w Polsce, wybory w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, te parlamentarne, będą dokładnie o tym. A teraz wniosek drugi. Czas na realizm polityczny. Drugi wniosek wynika z pierwszego i jest lekcją realizmu politycznego. Fakt, że hasło America First podbija serca Amerykanów, budzi niepokój w części europejskiej i części polskiej debaty publicznej. Słyszymy pytania, co dalej z relacjami U S A Europa, co dalej z NATO, co dalej z Ukrainą? Ale zamiast Donalda Trumpa krytykować, europejscy politycy powinni raczej pójść w jego ślady. Jeśli my, my Europejczycy, nie zadbamy o swoje własne bezpieczeństwo, to na koniec dnia, jak to się mówi, nikt nie zrobi tego za nas. Jestem ciekaw, jak europejscy członkowie NATO, którzy sami nie realizują celu dwa procent P K B na armię, zamierzają przekonywać Stany Zjednoczone, że to one powinny starać się jeszcze bardziej i jeszcze więcej płacić na obronę Europy. No, to może się nie udać. To samo dotyczy wszystkich innych obszarów, od polityki klimatycznej, przez politykę przemysłową, innowacje, rozwój A I i wiele innych dziedzin. Niedawno ogłoszony raport Mario Draghiego jest dowodem, że nawet szczyty brukselskich elit wreszcie zaczynają zdawać sobie sprawę z tego, co się tak naprawdę wokół nas dzieje. Zdają sobie sprawę z tego, że dotychczas realizowana strategia rozwoju, której sercem był Europejski Zielony Ład, prowadzi tak naprawdę do utraty przez Europę konkurencyjności.
Prawda jest taka, że tylko Europa z silnym przemysłem, solidną obronnością i rozpędzoną gospodarką może być prawdziwie równorzędnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych i skutecznym konkurentem dla innych obszarów gospodarczych całego świata. Wspólnie tworzymy dwa skrzydła cywilizacji Zachodu. Bez tego partnerstwa świat zachodni nie przetrwa. A widać, że świat wkracza w czasy wojen handlowych, wzmożonej konkurencji i protekcjonizmu. Tak, tak, dawno zapomniane słowo protekcjonizm. Czas więc, abyśmy i my odnaleźli się w tej układance. My jako Europa i my jako Polska. Jak? Stawiając na ambitną politykę przemysłową. Pisałem o tym niedawno w Politico. Niech Polska będzie przykładem dla całego kontynentu. Jest kilka punktów, od których możemy zacząć. To oparcie wzrostu gospodarczego o sektor badań i rozwoju, by budować przewagi technologiczne na tych wysokich piętrach wartości dodanej. To umacnianie Polski w roli hubu logistycznego na Europę Środkowo-Wschodnią. Tutaj kłania się Centralny Port Komunikacyjny albo porty. To także sieć parków technologicznych, czyli stworzenie pięciu do dziesięciu tysięcy nowych firm, nowych przedsiębiorstw wzdłuż autostrad i tras ekspresowych, przekształcając niewykorzystane tereny w centra przemysłowe, dokonując ich uzbrojenia. Ale także pomysł na polskiego odpowiednika amerykańskiej DARPy, zwłaszcza w zakresie A I, sztucznej inteligencji, po to, żeby zabezpieczyć tę, tę podstawową niszę technologii dwudziestego pierwszego wieku. I może jeszcze jeden punkt wymienię, to budowa armii przyszłości z naciskiem na odporność, na produkty podwójnego zastosowania, na mobilizację zasobów lokalnych, a także na szczególne uwzględnienie tego, co można nazwać um, outputem, a nie tylko wsadem, bo patrzymy na to, ile pieniędzy wkładamy w armię, ale chyba jeszcze ważniejsze jest to, jaka jest potem ta armia, jaka jest jej jakość, jakie produkty dual use z tego całego naszego wsadu do armii możemy wypracować. Taka jest moja odpowiedź i zarazem propozycja na przyszłość. Stawiając interes Polski na pierwszym miejscu, stawiamy na realizm polityczny. I wniosek trzeci. Wrócić do Międzymorza. Ten trzeci wniosek ma charakter geopolityczny. W obliczu spodziewanego pogłębienia wojny handlowej z Chinami pod rządami Donalda Trumpa Stany Zjednoczone prawdopodobnie zmienią swoją dotychczasową koncepcję strategiczną.
Niektórzy eksperci, komentatorzy wprost mówią też zresztą o końcu prymatu Stanów Zjednoczonych. Jednak warto pamiętać, że imperia niechętnie zmniejszają swoje strefy wpływów. Znamy to z historii aż nadto dobrze. Dlatego Stany Zjednoczone prawdopodobnie wybiorą offshore balancing, czyli utrzymanie wpływów, ale dzięki partnerstwu z wybranymi sojusznikami w różnych regionach świata. Widzę tu zresztą ogromną rolę Polski. Polska może i powinna być takim właśnie indispensable ally, takim offshore balance partner, czyli takim sojusznikiem niemożliwym do zastąpienia. Niektórzy amerykańscy komentatorzy, doradcy, jak na przykład Abraham Denmark, mówią wprost, że Stany Zjednoczone muszą wzmocnić swoich partnerów, współpracować z regionalnymi liderami i łączyć tych lokalnych liderów poprzez wspólne technologie jeszcze bliżej z gospodarką Stanów Zjednoczonych. Przykładem takich partnerów jest oczywiście Izrael na Bliskim Wschodzie, Korea Południowa w Azji czy Wielka Brytania w Europie. A w Europie Centralnej, w Europie Wschodniej taką rolę mogłaby właśnie pełnić Polska. Moglibyśmy wypełniać tę rolę w jeszcze dużo większym stopniu niż to, co obserwujemy dzisiaj, a już dzisiaj widzimy, że Polska jest bardzo ważnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych. Niedawno w wywiadzie dla The New York Times w podobnym tonie wyrażał się Elbridge Colby, bliski doradca do spraw bezpieczeństwa Donalda Trumpa. Wymieniał on zresztą Polskę w gronie najważniejszych sojuszników Ameryki, obok Izraela, obok Korei Południowej i Indii. No i to bardzo dobrze. A co więcej, podkreślał, jak ważne jest wzmocnienie Polski i oddanie jej odpowiednich zasobów, czy przekazanie jej różnych technologii po to, by mogła stać się kluczowym filarem bezpieczeństwa na wschodniej flance NATO, wschodniej flance Unii Europejskiej. Właśnie dlatego czas najwyższy, aby polski rząd z całą mocą postawił na rozwój inicjatywy Międzymorza. To naturalna przestrzeń realizacji tej ambicji i tego strategicznego zamiaru. Międzymorze powinno stać się rozbudowanym systemem współpracy europejskiej na rzecz wspólnego bezpieczeństwa, a wsparcie U S A jest tutaj kluczowe. Kilka dni temu wreszcie baza w Redzikowie została otwarta. Teraz z Polski powinien popłynąć ważny sygnał. Wracamy do rozwijania Międzymorza. Wracamy do rozwijania Międzymorza, którego Donald Trump w czasie swojej pierwszej prezydentury był przecież jednym z głównych orędowników. W świecie, gdzie znaczenie mają przede wszystkim wielkie mocarstwa, izolacja prowadzi do marginalizacji. Przyszłość Europy to integracja transatlantycka i współpraca instytucjonalna. Międzymorze, rozszerzone o sojusz z krajami skandynawskimi, byłoby gotowym systemem bezpieczeństwa i odporności dla całej Europy.
To jest horyzont, w którym rząd polski powinien myśleć, ten horyzont powinien przepracować, jeśli chcemy realnie brać odpowiedzialność za nasz narodowy los. A to powinien być nasz podstawowy cel. A więc wniosek trzeci. Wrócić do koncepcji Międzymorza. A zatem na podsumowanie, oczywiście nasuwa się tu pytanie, czy jesteśmy w stanie podjąć to wyzwanie? Czy mamy w Polsce rząd, który jest gotów dać odpór zewnętrznym naciskom? Czy obecny rząd wsłuchuje się w oczekiwania polskiego społeczeństwa? Czy rozumie potrzeby Polaków? Czy o nie zabiega? Czy mamy wreszcie rząd, który stawia na rozwój, który stawia na odważne inwestycje, który stawia na śmiałą wizję na przyszłość? Kochani, wkraczamy w nowe, wymagające czasy, naprawdę bardzo wymagające. Możemy wykorzystać je jako szansę, ale możemy też sami siebie pogrążyć. Lepiej, abyśmy na to wszystko dobrze się przygotowali.